Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Witamy Państwa w kolejnym programie interwencyjnym Załatwmy to razem. Od tej chwili do końca programu czynny jest telefon 615 269, pod który możecie Państwo dzwonić do nas ze sprawami i małymi, które utrudniają życie na co dzień, i tymi większymi, których z różnych powodów nie można załatwić przez dłuższy okres czasu.
Za chwilę pokażemy Państwu konflikt, który powstał pomiędzy mieszkańcami wsi Konary i rolniczą spółdzielnią produkcyjną hodującą trzodę chlewną. Konflikt trwa już 5 lat.
Bardzo, bardzo duży problem mamy z hodowlą trzody. Jest to bardzo uciążliwa sprawa dla nas, dla środowiska, dla ludności i bardzo niechlujnie prowadzi spółdzielnia swą hodowlę. I bardzo bym prosiła o pomoc nam w tej sprawie, żeby nam to mógł i jako pomógł, żeby my mogli godnie ludzie żyć. Jest to hodowla w kotlinie, bardzo duża hodowla, bezściółkowa hodowla. Teraz ostatnio troszeczkę się siedzi, ale bardzo mało, bo nie ma czy słać. Jest rozłożony obornik, po drodze rozlewany, jest bez składowiska, nie ma żadnego zrobionego, nie ma podłoża, normalnie na trawę się wylewa to wszystko.
Wyglądało tragicznie. Przede wszystkim wożony był obornik w lipcu, gdzie było 30 stopni, 15 lipca czy 18, już nie, daty nie pamiętam. I obornik był wywożony raz, później trawę bronowali, bo trawa była bardzo wysoka i powtórnie był wywożony drugi raz obornik. Proszę panią, w lipcu. Ja miałam jedno składowisko much. Mam tak zniszczony dom, bo elewację mam białą, jest tak zniszczone. Obok tego mojej działki, dokładnie 60 metrów, zrobili sobie grzebowisko świń.
Plaga much była niesamowita.
Chcąc wejść do domu, trzeba było jakąś gałęzią czy czymśkolwiek odmiatać, żeby szybko wejść do domu i zamknąć za sobą drzwi, bo się nie dało. Mimo to szparami, nie szparami tych much było, no nie dało się zrobić po prostu nawet herbaty, odejść na chwilę, bo dwie, trzy muchy już pływały. To jest nie, że było kilka, tylko to były setki, tysiące much.
I te muchy żerowały na dużej ilości padłych świń, które leżały w otwartych dołach.
Musieli te posiłki spożywać, proszę panią, bo wiadomo, że one przenosiły się z tych świń zdechłych do naszych mieszkań, do naszego jedzenia.
Jak długo te świnie leżały w otwartych dołach, nieprzykryte, niezabezpieczone, niezakopane?
Od kwietnia do lipca, tam koło mnie. Od kwietnia do lipca i proszę panią, jedno robawisko, robaki, glisty, no much pełno i to tylko było opłynięte wodą. W końcu, jeżeli myśmy porobili zdjęcia, co przyjechała ta komisja ostatnia, więc powiedzieli, że to są nie ich świnie, zaparli się, że to są świnie rolników. Więc kto z rolników chowa tyle świń, żeby po prostu na spółdzielczych polach robić sobie grzebowisko?
Czy pan uważa, że składowanie padłych świń w otwartych dołach przez parę miesięcy jest normalną praktyką?
Uważam, że nie jest i takich rzeczy u nas nie ma.
I takich rzeczy nigdy nie było?
Takich rzeczy nie było.
Proszę pana, ja mam w teczce zdjęcia padłych świń, które leżą w rowach i które były robione na terenie pana rolniczej spółdzielni produkcyjnej. Czy pan twierdzi, że to jest nieprawda?
Jeżeli chodzi o zdjęcia, to akurat ja nie mogę identyfikować padłe zwierzęta, bo nie jestem biegły. Można identyfikować, są specjaliści od ludzi. I uważam, że mógł to złośliwie ktoś zrobić. Mi trudno jest powiedzieć, czy to jest prawdą, czy nieprawdą, skąd to zdjęcie powstało.
Pani pracuje w spółdzielni produkcyjnej, tak?
Tak. Przyznam się, że były tam dwie sztuki za oborą. W czasie żniw młodzi kazał im kierownik, nie wiem co zrobić, no to zakopali te dwie sztuki takie nieduże, co miałem może, nie wiem, czy po 10 kilo. No, ale usunięto zaraz, jak był sanepid i Bakutil przyjechał na drugi dzień. I teraz mamy co tydzień Bakutil przyjeżdża i bierze. No, spadliny jak są.
Ja mam na zdjęciach doły, w których widać, że jest nie dwie sztuki, tylko co najmniej kilkanaście.
Aha, no właśnie wie pani co, mieliśmy wyznaczony teren przez sanepid i przez gminę kopanie tam. Najpierw jakoś jak ten remont był całego Bakutili tam w górze tam właśnie. Tam było, wyznaczony był teren pod te padlizny.
Wojewódzki lekarz weterynarii do mieszkańców gminy napisał, że wójt gminy wydał zezwolenie na urządzenie grzebowiska w spółdzielni. No, tym się zająłem, zażyczyłem sobie w takim razie kserokopii takiej decyzji. Do dzisiaj nie otrzymałem nawet odpowiedzi na to pismo. Dopiero kontrola Państwowej Inspekcji Ochrony Środowiska w swoich dokumentach pokazała mi, że to nie wójt gminy, a lekarz weterynarii wspólnie z zarządem spółdzielni określili jakiś teren, ogrodzili. Grzebowisko w rozumieniu prawa budowlanego jest budowlą i powinno mieć normalne postępowanie administracyjne zakończone decyzją zezwalającą na urządzenie grzebowiska. Takiego postępowania nie było. Miejsca w planie zagospodarowania przestrzennego na urządzenie grzebowiska też nie mamy, bo nikt takiego wniosku do planu nie zgłaszał.
Myśmy interweniowali do sanepidu, na Brodowicza, do weterynarii, z żadnego skutku. Nie przyjechał nikt, proszę panią, żeby to w lipcu sprawdzić. No więc jak mogło moje życie wyglądać, jeżeli co drugi dzień, co trzeci wywożone na wózku takim, co się przewozi, krowy, świnie, zdechłe, padłe świnie, rozcięte. Pracownik, ja się pytam, co się dzieje, a pracownik mówi, no pan kierownik stwierdził, że zdechła na gruźlicę, więc wywozimy i tam zakopujemy.
Jak przyszła komisja, to było wszystko czysto wysprzątane, ale malutkie sztuki, które padły, czy jeżeli się świnia oprosiła, wszystkie te łożyska, wszystko jest w środku w gnoju. Z wierzchu wygląda to pięknie, ale jakby to wziął i poszukał, z tym, że kto będzie grzebał w tym oborniku, żeby wyciągnąć coś. Z tego jest taki olbrzymi smród.
Wywozili tu obornik. To wywozili na zieloną, to przyjechali ludzie, bo nie dali rady wytrzymać. To normalnie rozrzutnik, świnie wylatywały z gnoja. No. Nie, po polu.
Obornik nigdy nie będzie miał przyjemnego zapachu. No, natura akurat nas tak obdarzyła, że odchody mają specyficzny swój zapach i ani spółdzielnia temu nie pomoże, ani zarząd, ani zebranie wiejskie.
W wielu studniach we wsi Konary woda nie nadaje się do spożycia, tak stwierdzili panowie z sanepidu, prawda?
Po kolei 9 studzien i ani jedna się nie nadaje. I bardzo byśmy prosili, bo nie mamy ze sanepidu, z jakiego względu my mamy tak zatrutą wodę.
Jest u nas mała rzeczka, nazywa się Łaźnik.
Łaźnik.
2 lata temu pływały jeszcze w niej rybki. Maleńkie, może tam większe. Mamy rodzinę, która sobie przyjeżdża na te rybki, lubi sobie łowić. Nie ma już ani jednej rybki. Pływa taka brązowa maź, taki osad się robi. Taki typowy właśnie jakiś wypłukujący z jakichś brudów gnojowisk. I co jeszcze? Mamy psy. Z psami chodzę na spacer. Psy jak się napiją wody w większej ilości ze strumyczka, ciężko chorują.
Tam widzieliśmy taki skład gnoju nad rzeką. Czy to nie znaczy, że ta rzeka jest zanieczyszczana przez państwa?
No, w jakimś stopniu może była zanieczyszczana w jakimś, ale uważam, że to był skrajny przypadek, dlatego że to bardzo mała tego ilość była obornika i to nie było główne miejsce do składowania obornika.
Ale on tam podobno leży od roku.
Ono leży już od 2 lat.
I nie zamierza pan go usunąć?
Zamierzałem wczoraj, ale w związku z ciężkimi warunkami nie udało mi się tego wywieźć.
A ochrona środowiska przyjeżdża bez przerwy, bierze próbki wody, zawsze jest woda idealnie czysta, nic się nie dzieje. Obory są, nie wejdziemy dziś na tam, bo jest zamknięte. Są tak usytuowane, że oni mają zbiornik, ale jest zbiornik wyżej, a te hodowle są niżej. Jak może do góry gnojowa wypłynąć? Z pracowników się dowiedziałam, że tam są rurki wypuszczone, zarośnięte pokrzywami i to wpada właśnie do tego łaźnika.
Spór powstał, wiadomo, i z wielu przyczyn. No, może zazdrość, może złośliwość ludzka. Ja oświadczam, że wiele tych zarzutów jest typowym kłamstwem i pomówieniem, dlatego że od 4 lat wszelkiego rodzaju kontrole, które tutaj nas odwiedzają, te uchybienia, które występowały, ustępują wszędzie w gospodarce, staramy się to w jakiś sposób naprawić. A jeżeli chodzi o zapachy, muchy, mi się wydaje, że to się szuka różnego rodzaju metod, sposobów, narzędzi, można powiedzieć, aby doprowadzić do takiej sytuacji, że no, ktoś ma zlikwidować spółdzielnię.
Sprawa nabrzmiała do tego stopnia, że stało się to uciążliwe. Ja rozumiem żal tych ludzi. To jest nie do wytrzymania, zwłaszcza w porze letniej.
Prosiliśmy pana prezesa tyle razy na spotkania, ignoruje wszystkich, nie przyjdzie, z nikim, to dla niego jest oczywiste i żyjemy na wsi, więc smród jest rzeczą naturalną i koniec.
Tylko smród jest rzeczą naturalną 2 razy do roku, na wiosnę i na jesień.
Ale nie taki smród, prawda?
Załóżmy przez tydzień, przez 2 tygodnie, bo się wyrzuca, bo to trzeba zrobić. Ale nie cały rok, proszę panią.
Wystosowaliśmy pisma zaproszenia do prezesa spółdzielni na zarząd. Nie odpowiedział, nie pojawił się. Na razie jest jeszcze brak woli, dobrej woli. Bo ja osobiście nie wierzę, żeby tej sprawy nie dało się załatwić. Była tu przecież komisja sejmikowa, Sejmiku Samorządowego, komisja porządku. Byli tu razem z tą komisją inspektorzy z Państwowej Inspekcji Ochrony Środowiska, z Sanepidu. No, gmina nie ma podstawy prawnej, aby wejść i cokolwiek nakazać, skontrolować czy udowodnić. Muszą być do tego specjaliści w zakresie łamanego tam prawa.
Jeszcze mam taką prośbę jedno do ochrony środowiska, że byli tu 2 lata temu, zrobili zdjęcia pogryzanych świń, poszli na obornik i były takie łożyska, a odpowiedź my dostali, że nic się u nas nie dzieje. Bardzo bym prosiła o odkrycie tego, gdzie te zdjęcia się podziały.
W studiu gościmy panią Marię Wojnar, dyrektora Państwowej Inspekcji Ochrony Środowiska, pana Mariana Nikolina, prezesa Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Konarach, panią Mariannę Generowicz, zastępcę dyrektora Terenowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej Oddział Podgórze, panią Marię Rogodę, radną z Konar, pana Stanisława Wala, wójta gminy Mogilany, w której leżą Konary, i pana Kazimierza Mazura, kierownika oddziału radców prawnych Sejmiku Samorządowego.
Może na początek prosiłabym, żeby panie dyrektor odniosły się do tych pytań, które były w materiale filmowym, to znaczy chodzi o wodę w studniach. Pani dyrektor Generowicz, proszę o odpowiedź na pytanie mieszkańców.
Dobry wieczór Państwu. Rzeczywiście przebadaliśmy 8 studni na prośbę mieszkańców, w której przedstawicielem jest tutaj pani obecna. Proszę Państwa, woda pod względem bakteriologicznym nie nadaje się do picia i na potrzeby gospodarcze, z wyjątkiem studni przy pętli autobusowej. Jest to studnia, można by powiedzieć, niczyja, mogłaby być studnią właściwie publiczną, gdzie woda pod względem bakteriologicznym spełnia obowiązujące wymagania. Powiedziałabym, że nie możemy się, proszę Państwa, odnieść, jednoznacznie stwierdzić, dlaczego woda posiada tak dużo bakterii w swoim składzie, ponieważ nie mamy tła. Wcześniejszych wyników badań nie mamy absolutnie, dlatego też trudno nam stwierdzić, co jest powodem. Ja posiadam tutaj kwestionariusze studni, które są wypełniane zawsze przy poborze studni i muszę powiedzieć, że przyczyną ich zanieczyszczenia mogą być również własne gospodarstwa rolne, własne gospodarstwa domowe. Wiemy, że gmina Mogilany, właściwie ten rejon, nie posiada kanalizacji własnej. Odprowadzenie zużytych wód z domostw jest do szamp. Jaka jest szczelność szamp, nie wiemy. Mam również jedną realność, gdzie jest gnojownik, gdzie jest ustęp. Trzeba się do tego odnieść. Trzeba się odnieść do stanu technicznego studni. Trzeba skontrolować dokładnie strefę ochrony sanitarnej studni w promieniu 15 metrów. Jaki jest stan porządku i czystości. O tym nic nie wiemy. My po dokonanych badaniach przesłaliśmy na ręce pani Rogoda wyniki, znaczy nie wyniki badań, tylko orzeczenia nasze z zaleceniem, właściwie to z wskazówką, żeby wodę w studni przechlorować i badanie powtórzyć. Było to pismo nasze z 24.07. Do dnia dzisiejszego oczekujemy informacji i propozycji zainteresowania się właścicieli tych studni wodą w tej studni, zgłoszenie nam po prostu, że dokonali czynności dezynfekcyjnych, wyczyścili studnię i żebyśmy mogli tą wodę pobrać, bo trzeba sobie zdawać sprawę, że Państwowa Inspekcja Sanitarna nie ma prawa wstępu na prywatną nieruchomość, tylko w określonych przypadkach i żaden z tych przypadków tutaj nie ma miejsca. Trudno wchodzić. Gdybyśmy weszli, naruszylibyśmy prawo własności tego gospodarstwa domowego. I jeżeli tylko państwo do nas przyjdą i poproszą o radę i wyrażą zgodę na to, żeby wejść, oglądnąć, poradzić i przebadać, bo wskazówka jest tylko taka, jeżeli chodzi o badania wody, tylko w kierunku bakteriologicznym. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o skład chemiczny, on też nie jest czysty. Też są zastrzeżenia. Zastrzeżenia dotyczą odczynu pH. pH to jest niskie. W zasadzie świadczy o tym, że woda jest agresywna. Poza tym na stan zdrowia nie ma to znaczenia.
Natomiast państwo nie wiedzą, jakie są przyczyny tych skażeń.
Nie wiemy i my tutaj bardzo chętnie Państwu posłużymy radą. Jak mówię, wprawdzie kwestionowane kontrole sanitarne w tej chwili są płatne, ale w ramach skarg, zażaleń i dorad pomożemy, tylko musimy mieć zgodę wejścia na posesję.
Czyli państwo muszą się zwrócić.
Tak, jeżeli tylko pani tutaj zwróci się do nas z prośbą, to nasz pracownik, znaczy przedstawiciel Państwowego Terenowego Inspektora Sanitarnego będzie i po prostu ustali, co jest przyczyną, doradzi i badania będziemy prowadzić do skutku. Trudno nam jest powiedzieć, proszę Państwa, że właśnie tuczarnia, przepraszam, hodowla ma wpływ, bo jeżeli najbliższa studnia mniej więcej jest w odległości 50 metrów od stawu, jest dobra woda. Pod stałym nadzorem od lat jest wodociąg lokalny, właściwie ujęcie wodociągu lokalnego i cały wodociąg lokalny spółdzielni. Woda jest bardzo dobra.
Rozumiem, czyli sprawę studni mieszkańcy muszą jeszcze raz do państwa się zwrócić, państwo jeszcze raz będą badać.
Absolutnie sanepid załatwi. Tak, absolutnie i poradzimy, załatwimy.
Pani dyrektor, jeszcze chciałabym prosić panią, żeby pani nam powiedziała, co się stało z tymi zdjęciami, o które pytają mieszkańcy, które robili inspektorzy na miejscu.
Spółdzielnią w Konarach interesujemy się od 90 roku, więc tak jak pani redaktor uprzejmie tutaj zaznaczyła, 9 lat jak trwa spór pomiędzy mieszkańcami a kierownictwem rolniczej spółdzielni. I zdjęcia były robione w 93 roku i w 95 roku. Ta dokumentacja jest tutaj, ja już przed programem ją pani udostępniłam. Oczywiście w tych zdjęciach potwierdzają się fakty grzebania padłych, chyba padłych sztuk trzody chlewnej i również są na niej roztrząsane, jest dla nich roztrząsany obornik, zalega woda po prostu z gnojówką.
Pani dyrektor, jakie są
Nic to nie jest...
Ale świnie to zagryzione takie były koło oborów, to właśnie o to mi chodziło i tego nie widzę właśnie tu w zdjęciu.
wnioski?
No, ja nie odpowiadam za dokumentację fotograficzną, nie robią to profesjonalni fotografowie, tylko inspektorzy i to jest pomocniczym materiałem, tylko i wyłącznie pomocniczym materiałem do kontroli.
No właśnie, to najważniejszy film był. To najważniejsze.
Natomiast nas, inspekcje, interesują również wyniki badań. To znaczy wyniki badań robiliśmy, ponieważ mieszkańcy wnosili takie zarzuty, że oddziaływanie rolniczej spółdzielni ma szkodliwy wpływ na środowisko, więc my jako Państwowa Inspekcja, organ powołany do tego, żeby ustalić, czy rzeczywiście dany proces technologiczny, czy hodowla w tym wypadku oddziaływuje na środowisko w jakiś sposób, zrobiliśmy rutynowe badania. W tym zakresie akurat zrobiliśmy badanie cieku wodnego przed Przed terenami rolniczymi i woda po prostu nie uległa zanieczyszczeniu.
I nie stwierdzili Państwo nieprawidłowości.
Natomiast odnieśliśmy się do kwestii padłych zwierząt. Nie jest to kompetencja Państwowej Inspekcji Ochrony Środowiska, absolutnie. Chcieliśmy Państwu pomóc w tej sprawie i skierowaliśmy wystąpienie do Państwowego Inspektora Weterynarii w 90 roku z prośbą o podjęcie interwencji, pomoc spółdzielni w załatwieniu tej sprawy.
Dobrze, pani dyrektor, kto zatem w świetle prawa powinien zareagować na skargi mieszkańców wsi Konary i wyegzekwować od spółdzielni prawidłowe prowadzenie hodowli?
Ja chcę jeszcze może dodać do pani dyrektor, że do Utirolu myśmy też występowali.
Moim zdaniem nie jest to kwestia już w tej chwili związana z ochroną środowiska. Rzeczywiście sprawy, które powinny zostać uregulowane przez spółdzielnię w zakresie korzystania z wody na przykład, pozwolenia wodnoprawnego na pobór wody, zostały uregulowane. Zarządzenia pokontrolne, które nałożyliśmy na prezesa, zostały wypełnione. Nasza po prostu rola w zakresie oddziaływania na środowisko w myśl przepisów ustawy o ochronie środowiska się zakończyła. Nie mamy żadnej podstawy prawnej, żeby po prostu w dalszym ciągu nakładać na pana prezesa jakieś restrykcje i obowiązki. Myślę, że tutaj, bo rzeczywiście i w odczuciu inspektorów w tej spółdzielni jest wiele bałaganu, popularnie to tak nazywając, spraw porządkowych, organizacji całego cyklu produkcyjnego, ale to nie jest przedmiotem działania Państwowej Inspekcji. Nie mamy na to wpływu.
Kto w świetle prawa powinien się tym zająć? Może pan nam odpowie na to pytanie, panie mecenasie.
No, na pewno jeżeli będzie lato, a problem nie zostanie rozwiązany, to wkroczy tu obok mnie czy w miejsce mojej prokurator, bo my czekamy w tym momencie na skutek, że stanie się coś złego, że ktoś z tego powodu umrze, a przepisy ustawy o ochronie środowiska, na które w tym wypadku, mimo że pochodzą z 80 roku, nie możemy narzekać, bo one są aktualizowane przez cały czas i są dostosowane do rzeczywistości, już mamy i promieniowanie, mamy i przejazd przez teren odpadów z zagranicy, które są szkodliwe dla otoczenia.
Do tego dostępu.
Były takie próby przeprowadzenia. Przede wszystkim na podmiocie, który prowadzi działalność gospodarczą, obojętne, czy to jest państwowy, spółdzielczy, czy osoba fizyczna, ciąży obowiązek zorganizowania, gromadzenia odpadów i ich utylizacji. Ono może być w różnej formie. To nie są odpady komunalne i mimo że ustawa o odpadach jest w tej chwili w Urzędzie Rady Ministrów, jest przedmiotem dyskusji, projekt ministra ochrony środowiska w tym zakresie został przedstawiony, ale on w tych sprawach idzie jeszcze dalej. To jest poza sporem.
Czyli kto ma egzekwować to?
W tym wypadku przede wszystkim, jeżeli chodzi o obowiązek zorganizowania, ciąży on na kierowniku zakładu pracy, czyli tu obecnym panu prezesie.
Natomiast obowiązek czy prawo egzekwowania zgodnie z ustawą o Państwowej Inspekcji Ochrony Środowiska wprost oraz ustawy o ochronie środowiska jest przepis, który imiennie wymienia nawet wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska, że w tym zakresie za czysto formalne niezorganizowanie i odprowadzanie tych odpadów w miejsca do tego niewyznaczone, bez zachowania wymogów, tu nie potrzeba nieszczęścia, daje podstawę do ukarania grzywną. I z tego przepisu, wydaje mi się, ja tu nie prowadzę polityki, tylko mówię to, co przepis mówi. Proszę to nie mieć do mnie pretensji, że ja nakazuję, czy ja spowoduję to, że pan zostanie ukarany. Ale dysponuję ustawą aktualną, która wprost określa, jakie są w tym zakresie obowiązki.
Nie zgadzam się z tym poglądem, panie mecenasie. Absolutnie. Po prostu padłe zwierzę nie jest odpadem w myśl przepisów definiowanych tutaj i na które się pan powołuje. Absolutnie nie jest to odpad. Jest to coś, co wymaga zupełnie innego toku postępowania. W to wchodzi lekarz weterynarii. Tutaj musi być ustalenie po prostu z Państwowym Inspektorem Sanitarnym sposób postępowania z tym wszystkim. Nikt nigdy nie zwraca się i nie rozumie tego, że padłe zwierzę jest odpadem. Absolutnie. I tu jest błąd zasadniczy. My na to nie mamy wpływu.
Czy pani dyrektor uważa, że można w ten sposób?
To nie jest sprawa grzebania. Nie, uważam, że po prostu, że to jest mylna interpretacja przepisów prawa. Każde prawo, ja nie będę pana tutaj przecież pouczać, jak ustawa wygląda. Ma słowniczek na początku i jest sprecyzowane, co jest odpadem. Padłe zwierzę w tej kategorii nie może być tutaj rozpatrywane. Absolutnie. To wymaga zupełnie innego toku postępowania, dlatego Państwowa Inspekcja Ochrony Środowiska mimo szczerych chęci nie może do tej sprawy tak podchodzić. Nie chcę po prostu być tutaj brutalna w swoich określeniach, ale gdyby tak było, to również cmentarze musielibyśmy chyba traktować podobnie. Nie jest to ta kategoria
Może na temat
Ja bym mogła coś powiedzieć?
sprawy.
Ja bym mogła
Tutaj wchodzą
Proszę bardzo.
coś powiedzieć?
przepisy sanitarne w grę, natomiast nie
Ja bym mogła coś powiedzieć?
Proszę uprzejmie pani dyrektor się
przepisy o ochronie środowiska.
Ja bym chciała coś powiedzieć też.
odnieść do przepisów sanitarnych, tak?
Jeżeli chodzi o grzebowisko, to proszę Państwa, do Państwowej Inspekcji Sanitarnej w dzielnicy Kraków Podgórze z Urzędu Gminy w Mogilanach wpłynęła prośba o zatwierdzenie planu pod grzebowisko padłych zwierząt w miejscowości Mogilany i Konary RSP.
Wypuszczę może słowo.
Było to dokładnie 16.06.89 roku. Taki wniosek dostaliśmy.
Proszę pani, przepraszam, że tu wejdę. To dotyczy sytuacji na wypadek wojny z zakresu obrony cywilnej.
Ja wiem. Nie, nie, to są dwa. Dwa wnioski są w tej sprawie. I co myśmy odpisali? Nie zatwierdziliśmy, ponieważ było tylko pismo. A wiemy, że chcąc zatwierdzić jakiś plan lokalizacji, potrzeba przedstawić plan. I odpisaliśmy krótko, że po przedłożeniu dokumentacji wspólnie Z zainteresowanymi jednostkami, nawet wymienione były tu służby ochrony środowiska, podejmiemy działania. Od tego roku nie mamy informacji. Sprawa, że tak powiem, ucichła. Natomiast ponieważ obiekt jest pod kontrolą pracowników Państwowej Inspekcji Sanitarnej w dzielnicy Podgórze, kontrole były i kontrole wykazują, w tym zakresie co wykazują? Państwo RSP ma umowę zawartą
Z Utyrolem.
z Utyrolem na wywożenie tych odpadów.
Proszę państwa.
Jest pomieszczenie. Myśmy wydawali wiele poleceń pokontrolnych w tym zakresie. To jest na dzień dzisiejszy. Czy to załatwia sprawę? Nie wiem.
Panie prezesie, załatwiłoby sprawę, gdyby Rolnicza Spółdzielnia Produkcyjna w Konarach w ten sposób prowadziła hodowlę, że nie byłoby żadnych uchybień.
Robiła to, co powinna.
To by załatwiało sprawę. Czy możemy na to liczyć?
Proszę Państwa, mnie się wydaje, że jeżeli chodzi o uchybienia, które...
Panie prezesie, ale dosłownie w jednym zdaniu. Czy możemy na to liczyć, czy nie?
Jezu, ja też chciałam coś mówić.
Oczywiście, że tak. Z tym, jeżeli chodzi o odpady, jak tutaj pan powiedział, to w tej chwili jest załatwione to w 100%, dlatego że, tak jak pani tutaj powiedziała, że są wywożone do Gołczy raz w tygodniu.
Proszę Państwa, ja widzę, że dyskusję będziemy musieli prawdopodobnie przenieść do następnego
Warunki.
Na pewno, na pewno.
programu. Dzisiaj już dziękujemy Państwu za uwagę, czekamy na listy i telefony.
To są warunki już wywożone. To są warunki, a nie wywożone.
Dobranoc.
Dobranoc.
Powierzchni 5000 metrów.